Hej, w tym krótkim wideo chciałbym przedstawić Ci perspektywę, dlaczego myślę, że wszyscy ludzie to optymiści. Dlatego, że w końcu to optymiści, dlatego, że wszyscy ludzie, tak, to jest optymista. Optymista to człowiek, który wie, na czym stoi i wie, musi utwierdzić się w przekonaniu, jak oddziałuje na niego rodzina, najbliższe środowisko, całe otoczenie, całe środowisko, w którym przebywa, czym jest bycie Polakiem, polskość, czym jest bycie Europejczykiem, jakiekolwiek akwarium środowiskowe by nie wybrać, czy na przykład trendy muzyczne, za jakimi podąża i tak dalej, i tak dalej. Więc optymista to jest człowiek, który musi wiedzieć, na czym stoi, ponieważ on robi krok do przodu. I robi krok do przodu następny, następny i musi, a gdyby nie wiedział, na czym stoi, to wtedy nie zrobi tego, albo zrobi i na przykład wejdzie w kałużę, a idzie na przykład do sklepu, czy no na przykład do kościoła, powiedzmy. I dlatego musi wiedzieć, że na czym stoi i żeby ten krok wykonać.